jednak dzisiaj.
Panie pośle, zapytam pana, kto stoi za tymi atakami na osobę pana Antoniego Macierewicza w sprawie likwidacji WSI? Z czego wynikają te tarcia dzisiaj? Zrobić komisję czy nie? Kto się boi komisji, kto się nie boi? Bo sam Macierewicz się nie boi, on jest gotów stanąć przed tą komisją.
Moim zdaniem dwa czynniki, że tak powiem, albo dwa środowiska stoją za tym. Po pierwsze, środowisko dawnych żołnierzy WSI. To środowisko stoi za tym, że chce pana ministra Macierewicza w oczach opinii publicznej zdyskredytować, ośmieszyć, oskarżyć. Ale z drugiej strony stoi za tym obóz polityczny Donalda Tuska, któremu zależy na tym, żeby zniszczyć prawdę, również prawdę o WSI, bo ta prawda została pokazana w raporcie o weryfikacji WSI.
Tak.
To więc z jednej strony to jest taka z zagrobu, politycznego grobu, bo jeszcze nie takiego fizycznego, bo przecież część tych funkcjonariuszy żyje, jeszcze tych żołnierzy dawnych WSI funkcjonuje, nawet miewa się dobrze, jeszcze pokoleniowo jakby to nie przebrzmiało.
Tak, tak.
Więc to jest jakby taka z zagrobu ich zemsta, a z drugiej strony interes polityczny Donalda Tuska i jego obozu. Ale jednocześnie Donald Tusk się wystraszył bardzo konkretnej sprawy. Otóż wystraszył się tego, że gdyby taka komisja powstała w Sejmie, to prawdopodobnie pan minister Macierewicz musiałby zostać zwolniony z tajemnicy, a wtedy by mówił mniej więcej wszystko, co wie i mówić powinien i może.
Tak.
A to by oznaczało w pierwszej kolejności powrót do wątku związków Bronisława Komorowskiego z WSI. I to takich wielowątkowych związków obecnego prezydenta Bronisława Komorowskiego z WSI. To jest bardzo z kolei już temat niewygodny dla Donalda Tuska i dla Platformy Obywatelskiej.
W latach wyborczych.
A bez tego nie dałoby się tej komisji przeprowadzić. To byłby jeden z istotniejszych wątków. Ja pamiętam, kiedy przewodziłem nie tak dawno, parę lat temu, przez czas, no, jaki wypadał z rotacji Komisji do Spraw Służb Specjalnych w Sejmie i wtedy pojawił się wątek, który wymagał zaproszenia pana Komorowskiego, ówczesnego marszałka Sejmu, przed komisję, żeby sprawy, a to właśnie dotyczyło kwestii związanych z WSI, wyjaśnić. To wtedy była reakcja bardzo nerwowa ze strony pana Komorowskiego. Próbował kpić z komisji, mówiąc, że może nas zaprosić co najwyżej na herbatę. I tak możemy rozmawiać, że on się nie stawi przed komisją. Ja wtedy dodałem, że nawet gdyby ciastko postawił, to byśmy nie przyszli, bo my wzywamy jako komisja, przecież taki jest ustrój w Rzeczypospolitej, że komisja ma swoje uprawnienia sejmowa i ma prawo każdego przed tę komisję zaprosić, w tym marszałka Sejmu, nie ma tutaj przecież wyjątku.
I tryb, tak.
Wtedy, korzystając z tej pozycji, uniknął tego, po prostu się nie stawił, nie przyszedł, nie było takiej możliwości, ale to jest lęk jednocześnie, to jest lęk, bo pewne sprawy są znane. O niektórych z nich zresztą mówił na ostatnim posiedzeniu zespołu parlamentarnego, pan minister Macierewicz, na przykład mówił o tym, jak Bronisław Komorowski jako szef MON-u wpływał na to, żeby wydawano certyfikaty bezpieczeństwa niektórym oficerom WSI delegowanym do struktur NATO i Unii Europejskiej. To groziło naprawdę bardzo poważnymi konsekwencjami, ponieważ osoby, które być może nie powinny dostać tego certyfikatu, przenikały do struktur NATO i Unii Europejskiej. Pytanie, na ile państwa zachodnie były tego świadome, że agentura de facto sowiecka, rosyjska przenika przez WSI do nich, do ich struktur obronnych, do ich struktur politycznych. No ale tam podawał, powtarzam jeszcze raz, pan minister Macierewicz bardzo konkretne przykłady z nazwiskami, łącznie z przykładem byłego jednego z szefów WSI. Także tego wszystkiego, takiej prawdy się jednak Platforma wystraszyła moim zdaniem i stąd mimo tej pokusy, żeby zdyskredytować pana ministra, pana posła Macierewicza, dzisiaj wiceprezesa Prawa i Sprawiedliwości, to ich szczególnie kusi, żeby uwikłać Prawo i Sprawiedliwość przez ten atak na pana ministra Macierewicza.
Tak, tak.
Z drugiej strony się boją prawdy, która wyjdzie w takim przypadku, gdy powstała komisja, o ich najważniejszych postaciach. O na pewno o panu Bronisławie Komorowskim, z zastrzeżeniem jego obecnej funkcji, bo tu też trzeba to uwzględnić, ale prawda historyczna tutaj musiała być przywołana i być może innych polityków Platformy Obywatelskiej.
Tak. Panie pośle, to w takim razie, czy ta aktualna sytuacja takiej zorganizowanej akcji napaści na Antoniego Macierewicza nie potwierdza tego, że on był jedyną dobrze wytypowaną osobą do wykonania takiego zadania?
No nie mam do tego najmniejszej wątpliwości. To właśnie, że skutecznie Antoni Macierewicz realizował w końcu ustawę sejmową, bo przypomnijmy, że o likwidacji WSI nie zdecydował rząd Prawa i Sprawiedliwości, zdecydował Sejm i to przyjmując ustawę, i to ustawę, za którą głosowało nie tylko Prawo i Sprawiedliwość, ale również Platforma Obywatelska w swojej zdecydowanej większości, z wyjątkiem właśnie Bronisława Komorowskiego, co zresztą jest jakimś przyczynkiem do tego, o czym mówił również przed chwilą pan poseł Zieliński.
Tak.
Skutecznie zrealizował prawo, skutecznie rozwiązał wojskowe służby informacyjne. Nie udało się do końca zweryfikować funkcjonariuszy, czy żołnierzy wojskowych służb informacyjnych, no bo takie już były okoliczności, wygrała Platforma Obywatelska, były przeszkody, nie dało się tego do końca skutecznie zrobić, ale co więcej, Antoni Macierewicz zbudował również służby, nowe służby specjalne, już jakby pozbawione tego ogona PRL-owskiego, sowieckiego, tych związków z GRU, ze służbami rosyjskimi, z ludzi, którzy rozpoczęli swoje kariery w służbach specjalnych po 1989 roku. Tego garba komunistycznego nie mieli, oczywiście byli fachowcami doświadczonymi w innych służbach, w ABW, w żandarmerii wojskowej, w ŁOP-ie, no z takich ludzi, a nie, tak jak się dzisiaj próbuje mówić, z zupełnych dyletantów, ludzi, którzy nie mieli żadnego doświadczenia w tym polu, te służby budowano i te służby potrafiły i potrafią skutecznie, czy potrafiły skutecznie zadbać chociażby o bezpieczeństwo polskiego kontyngentu w Afganistanie, bo wbrew temu
Właśnie, ale straszy się tym, prawda, że ginęli z powodu Macierewicza.
i o tym warto powiedzieć również prawdę tutaj, bo bardzo wiele kłamstw w tym czasie, w ostatnim czasie pod adresem Antoniego Macierewicza i właśnie tych nowych służb padło. Wręcz zarzucano Antoniemu Macierewiczowi jego odpowiedzialność za śmierć polskich żołnierzy w Afganistanie.
Właśnie. To są straszne oskarżenia.
To jest straszne oskarżenie i to co więcej całkowicie nieprawdziwe, bo jeśli porównamy te straty polskiego kontyngentu ze stratą innych kontyngentów, które w Afganistanie w tym czasie przebywały i walczyły, no to zobaczymy zupełnie to w innym świetle. Proszę sobie wyobrazić, że chociażby kontyngent, jeśli dobrze pamiętam, kanadyjski, który był niewiele większy od polskiego, tam zginęło ponad 150 żołnierzy, Polaków 43, 43 straszne śmierci, straszne tragedie, ale jednak jeśli porównamy chociażby właśnie stratą Kanadyjczyków czy Brytyjczyków, którzy Brytyjczycy, proszę wyobrazić sobie Wielką Brytanię, ich służby specjalne, które no mają już wielesetletnią tradycję.
I z tymi oskarżeniami dzisiaj.
Trudno im zarzucać brak profesjonalizmu. Ten kontyngent brytyjski, który był niespełna 4 razy większy, poniósł straty dziesięciokrotnie większe niż Polacy. Ponad 400 Brytyjczyków na tej misji zginęło. Więc ci, którzy formułują tego typu oskarżenia, to przecież nie są ludzie, którzy nie mają tych danych, którzy tego nie wiedzą. I to robią celowo. Oni chcą właśnie w ten sposób uderzyć w Antoniego Macierewicza i w Prawo i Sprawiedliwość, tak jak słusznie powiedział poseł Zieliński.
Trzeba jeszcze jedno podkreślić. Trzeba jeszcze jedno bardzo mocno podkreślić, a tu nawiążę do tego wątku, o którym mówiłem, że była próba przenikania służb specjalnych sowieckich de facto poprzez WSI, bo to przecież była ekspozytura tak naprawdę sowiecka, do struktur zachodnich.
Sowieckich służb. Tak.
No, to Zachód wiedział i informacje, to ponad wszelką wątpliwość dzisiaj wiadomo, o tym też mówił pan minister Antoni Macierewicz. Wiedząc o tym, nie przekazywały służby państw zachodnich wszystkiego tym funkcjonariuszom WSI, dopóki jeszcze działało WSI.
Tak.
Nawet jeżeli chodzi o osłonę naszego kontyngentu w Afganistanie, nie było zaufania pełnego. Natomiast kiedy powstały nowe służby, to zaufanie było pełniejsze czy pełne i te informacje, które polskie nowe służby wywiadu wojskowego uzyskiwały, na pewno przyczyniły się do tego, że właśnie ochroniono przed zagrożeniem wielu naszych żołnierzy podczas tej misji.
Ta dzisiejsza rozmowa pokazuje, że temat jest strasznie obszerny i ponieważ coraz częściej przemilczane są ważne tematy, w których głos zabiera Prawo i Sprawiedliwość, to już dzisiaj zapraszam panów na ciąg dalszy tej rozmowy do naszego studia, bo myślę, że przyjęta została taka strategia przez mainstreamowe media, a także media publiczne, które mają obowiązek ustawowy informowania, do przemilczania wszystkiego, co robi Prawo i Sprawiedliwość.
Oczywiście.
Zapraszam panów do studia. Dziękuję bardzo za
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
bardzo ciekawą rozmowę, bardzo interesującą. Myślę, że wiele Kwestii udało nam się wyjaśnić i co najmniej rzucić snop światła na to, jak to wygląda z drugiej strony. Dziękuję. Naszymi gośćmi w studio byli panowie Jarosław Zieliński i Jacek Sasin,
Dziękujemy serdecznie. Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
członkowie i wiceprzewodniczący pan Zieliński Sejmowej Komisji Spraw Wewnętrznych.
Spraw wewnętrznych.
Dziękuję panom.
Dziękujemy.